Polska nie ugięła się pod presją Chin. Za nami spotkanie przedstawicieli M S Z-u obu krajów, które kończy się odwołaniem przez Chińczyków wspólnego oświadczenia. Oficjalnie w tej wizycie chodziło o omówienie dalszej współpracy, a nieoficjalnie o odblokowanie granicy z Białorusią, przez które obecnie Chiny tracą ogromne pieniądze. Dlaczego Pekinowi tak bardzo na tym zależy i co dostaliśmy na zachętę? NATO niedługo może mieć konkurencję na Bliskim Wschodzie. Egipt reaktywował pomysł utworzenia Arabskiego Sojuszu Militarnego po ostatnich atakach Izraela w Katarze. Czy szaleństwo Izraela popchnie kraje Bliskiego Wschodu do utworzenia arabskiego NATO? Tymczasem w Polsce do powszechnej debaty trafia nagle temat tak zwanego podatku wojennego. Członek R P P Ludwik Kotecki alarmuje o drastycznym stanie finansów Polski i postuluje o ostre cięcia w wydatkach socjalnych, między innymi zamrożenie osiemset plus, trzynastek i czternastek, czy też babciowego. Wszystko po to, aby zatrzymać absurdalne poziomy deficytu i zapewnić finansowanie potrzebom zbrojeniowym. Czy taki pomysł ma sens? Czy rząd to rozważa i co na to minister finansów? Ciekawi? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Partnerem programu jest Bank Pekao S A. Skorzystaj z promocji do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. Link do aktualnej oferty znajdziesz w opisie filmu. Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Stałych widzów jak zwykle proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę pod materiałem, będzie to naprawdę dobra inwestycja. A tymczasem ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Podatek wojenny w Polsce. Czy czeka nas fiskalna rewolucja? Jak mówi stara rzymska mądrość, kto pragnie pokoju, ten szykuje się do wojny. W obecnej sytuacji geopolitycznej chyba wszyscy wiemy, że nasze państwo musi się zbroić. Do publicznej dyskusji po raz pierwszy trafia więc koncept podatku wojennego. Oczywiście pomysł członka Rady Polityki Pieniężnej Ludwika Koteckiego można uznać za całkiem odważny. Uznałem jednak, że warto szczegółowo go omówić, bo coś może być na rzeczy. Po pierwsze, Kotecki alarmuje, że jako kraj stoimy na krawędzi fiskalnej przepaści. Odpowiedź na to wyzwanie miałaby być jedna. Zamiast pogłębiać niemal patologiczny deficyt kraju, który może wynieść blisko siedem procent P K B, powinniśmy obciąć świadczenia socjalne i skupić się na inwestycjach wojskowych. Ekonomista Narodowego Banku Polskiego był wręcz brutalnie szczery w tym, jak widzi nasze finanse publiczne.
Po stronie dochodów, szczególnie podatków majątkowych, które są w Polsce najniższe w O E C D, Majątku nie opodatkowujemy prawie wcale, ale też trzeba się przyjrzeć jednym z najwyższych w Europie wydatkom socjalnym, osiemnaście procent P K B to za dużo.
Filarem pomysłu Koteckiego miałoby być wprowadzenie na pięć lat tak zwanego podatku wojennego, do tego zawieszenie niektórych świadczeń socjalnych i potencjalny pakiet fiskalny wymagający zmian w konstytucji. Już dawno w przestrzeni publicznej nie padła propozycja tak bardzo zdecydowanych ruchów. Pytanie, dlaczego cięcia wydatków mogą niedługo okazać się konieczne? Przede wszystkim dlatego, że Polska jedzie dziś na ogromnych deficytach, a ostatnie lata to w tym kontekście fiskalny koszmar. Skąd zatem pomysł, że powinniśmy do tej kupki dołożyć jeszcze pieniądze z wydatków socjalnych? No cóż, trochę już zaczyna brakować miejsc, z których można byłoby je uszczknąć, a nasz socjal też sporo waży w budżecie. Warto to sobie podsumować. W przyszłym roku sam program Rodzina osiemset plus ma kosztować sześćdziesiąt jeden przecinek siedem miliarda złotych, a wypłata trzynastej i czternastej emerytury pochłonie kolejne niemal trzydzieści dwa miliardy złotych, czyli mamy już niemal połowę tego, co rząd przeznaczył na obronność. Część ekspertów alarmuje już teraz, że wydatki rosną szybciej niż zakładano, ale tutaj warto przyjrzeć się konkretnym liczbom. Deficyt za okres od stycznia do sierpnia wynosi blisko sześćdziesiąt procent planu, czyli jakieś sto siedemdziesiąt dwa miliardy złotych. Czyli idziemy niemal zgodnie z założeniami, skoro półrocze jest już za nami. Kotecki twierdzi, że potrzeby wojska najłatwiej byłoby sfinansować podatkiem majątkowym, które w Polsce praktycznie nie istnieją. Jednak na wprowadzenie takiego rozwiązania jak podatek katastralny szanse są raczej niewielkie, więc uwagę kieruję mocniej w stronę cięć socjalnych. Według szacunków, gdyby w tym roku nie kontynuować programów społecznych typu osiemset plus, dodatkowa emerytura czy tak zwane babciowe, deficyt państwa nie wynosiłby pięć i pół procent P K B, a jedynie jeden przecinek siedem procent. Tylko jak przyzwyczajone do pewnych wygód społeczeństwo miałoby przełknąć tak gorzką pigułkę? Zakładam, że nie bez przyczyny otwiera się dyskusja na ten temat. Zwłaszcza że zakładany deficyt pięć i pół procent jest w tym roku najpewniej nie do osiągnięcia i realnie będzie on sięgać nawet sześciu procent P K B albo i więcej. Z drugiej strony władza pewnie spotka się z silnym społecznym oporem, gdyby takie cięcia miały rzeczywiście nastąpić. Przy okazji dajcie znać w komentarzu, jakie według Was byłoby najlepsze rozwiązanie dla tego problemu. Czy Waszym zdaniem cięcia w wydatkach socjalnych byłyby w tym przypadku uzasadnione, czy może raczej nie tędy droga? Cięcia w wydatkach socjalnych oznaczałyby z kolei kłopoty w budżetach wielu obywateli.
Z kolei, jak słusznie zauważył Kotecki, na Polaków często pada blady strach na samo wspomnienie o podatku katastralnym. Zostaje zatem doraźne obcięcie wydatków socjalnych lub podniesienie podatków, które w systemie progresywnym i tak najbardziej odczują najbiedniejsi. Rząd zapewne zdaje sobie z tego sprawę, dlatego na razie nie podejmuje niewygodnego tematu. Ale minister Domański zaskoczył dzisiaj wszystkich, bo w końcu zabrał głos w tej sprawie.
Na początek krótka piłka. Czy pieniądze z osiemset plus powinny być przeznaczone na zbrojenia? Tak czy nie?
Pieniądze z osiemset plus to pieniądze, które należą się polskim rodzinom. To jest program, który został dobrze przyjęty w polskim społeczeństwie.
Czyli nie.
Natomiast na zbrojenia mamy setki miliardów złotych, zarówno pieniądze budżetowe, jak i środki, które pozyskujemy z innych źródeł. Niedawno czterdzieści trzy miliardy euro z programu SAFE na zbrojenie.
Czyli mówiąc wprost nie. Pieniądze z osiemset plus na zbrojenia.
Nie.
Nie, tak odpowiada nasz gość, pan minister Domański.
Zatem według oficjalnego komunikatu cięć wydatków nie będzie, podatku wojennego również. A jak rząd chce sobie poradzić z rosnącymi kosztami i deficytem? Podobno poprzez wzrost dochodów państwa.
To nie jest przypadkowe pytanie, dlatego że Ludwik Kotecki, bardzo poważna postać, członek Rady Polityki Pieniężnej, postuluje w money kropka p l, aby czasowo zawiesić świadczenia socjalne i wprowadzić podatek wojenny. Czy rząd ma takie plany?
Nie, rząd nie ma takich e, planów. E, dyskusje na temat osiemset plus toczą się wśród publicystów. Zabierają głos, jak widać, również członkowie Rady Polityki Pieniężnej. Natomiast nasz rząd realizuje strategię wzrostu. Mamy najszybciej rosnącą dużą unijną gospodarkę, dzięki czemu rosną dochody budżetowe, dzięki czemu stać nas na utrzymywanie i modernizację polskiej armii.
Może Ludwik Kotecki mówi odważnie to, co, czego pan nie może powiedzieć.
Ciężko jednak uwierzyć w to, że wzrost dochodów budżetowych będzie kiedykolwiek kompensował tak ogromne deficyty. Nie zdziwię się więc, jeśli temat podatku wojennego będzie powracał do debaty publicznej. Innymi słowy, dziś nam się upiekło, ale zobaczymy, co władza przyniesie dalej. Przy okazji pamiętajcie, że nie tylko rząd czyha na nasze pieniądze. W internecie jest całe mnóstwo oszustów, którym do celu wystarczą tylko nasze dane. Zastanawialiście się może kiedyś, co Google o was wie? Spróbujcie wpisać własne imię i nazwisko w wyszukiwarkę. To, co tam znajdziecie, może was zaskoczyć. Nierzadko będą to wrażliwe dane osobowe. Adres zamieszkania, numer telefonu czy prywatny e-mail często są publicznie dostępne, bez naszej zgody.
Na szczęście i na to jest sposób. Poznajcie INCOGNI, a szczególnie ich nową funkcję Custom Removals w pakiecie Unlimited. To nie tylko automatyczne usunięcie danych z ponad dwustu pięćdziesięciu baz, to także narzędzie, które chroni przed kradzieżą tożsamości i próbą oszustwa. Dzięki funkcji Custom Removals możecie wskazać dowolną stronę internetową, a zespół INCOGNI zajmie się usunięciem z niej waszych danych. Cały proces jest banalnie prosty. Znajdujecie link z waszymi danymi w Google, wklejacie go do panelu INCOGNI w zakładce Custom Removals. Zespół INCOGNI następnie sprawdza, czy można usunąć te dane i robi to za was. Co ważne, w pakiecie Unlimited takich zgłoszeń możecie robić nieskończenie wiele. Wystarczy raz ustawić proces, aby pozbyć się upartych wyników wyszukiwania, które wiszą w sieci latami. Dodatkowo dla widzów kanału mamy specjalny kod promocyjny Damian Olszewski, który daje Wam sześćdziesiąt procent zniżki. Właściwy link znajdziecie jak zwykle w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. Z góry dziękuję również za wszelkie wsparcie w rozwoju kanału. Powstanie arabskie NATO? Izrael pod coraz większą presją. Egipt właśnie rozpoczął serię rozmów dyplomatycznych z przywódcami regionu w sprawie utworzenia arabskiego NATO. Podobna idea znana jest już od dawna, ale obecnie czynnikiem zapalnym są agresywne działania Izraela, który pozwala sobie na coraz więcej. Bliskowschodni sojusznik U S A dokonał niedawno bezprecedensowego ataku na terenie Kataru. Dla krajów regionu było to już przekroczeniem wszelkich granic. Zwłaszcza że Katar również jest sojusznikiem U S A i to właśnie tam znajduje się największa amerykańska baza wojskowa w regionie. Mimo to Izrael miał to gdzieś i zaatakował Dohę. Na dodatek w momencie, kiedy trwały tam pokojowe negocjacje z Hamasem. Nie ma więc chyba lepszego dowodu na to, że Benjamin Netanyahu nie ma zamiaru się z nikim w tej sprawie dogadywać, a czystka w Palestynie będzie trwała nadal. Trump dodał z tej okazji wpis, gdzie twierdzi, że Amerykanie informowali Katarczyków o ataku, ale zrobili to tak, że było już za późno na reakcję. Sprawa śmierdzi więc na kilometr.
Natychmiast poleciłem specjalnemu wysłannikowi Steve'owi Witkoffowi poinformować Katarczyków o nadchodzącym ataku, co też zrobił, niestety jednak zbyt późno, aby go powstrzymać.
Pytanie, dlaczego U S A nie zareagowało przed czasem? Trump twierdzi, że to nie on podjął decyzję o ataku i że dowiedział się o nim od amerykańskiej armii, po czym natychmiast poinformował Katar poprzez Witkoffa. Na coś takiego można powiedzieć tylko tak. A tu mi jedzie czołg. Naprawdę ciężko uwierzyć w taki splot wydarzeń. Musielibyśmy przecież uznać, że Izrael nie poinformował swojego patrona o takiej operacji przed jej wykonaniem. Amerykańskie źródła, w tym również były analityk C I A, Twierdzą wprost, że to niemożliwe.
Trump jest kłamcą.
Trump is a liar, period.
Kropka. Są dwie możliwości, w których Izrael mógłby przeprowadzić taki atak bez wiedzy Stanów Zjednoczonych.
Uh, there are two ways uh, that uh, Israel could launch that attack without the United States knowing.
Pierwsza to nie ma takiej możliwości, a druga to absolutnie nie ma takiej możliwości.
First is no way, and the second is no way in hell.
Jeśli założymy natomiast, że Trump dobrze wiedział o tym ataku, to należałoby stwierdzić, że zawiódł swojego sojusznika, czyli Katar. Izrael z kolei zachowuje się jak jakiś hegemon w regionie. Dyktuje warunki i uderza w każdego, byle tylko osiągnąć swój cel. To nie jest pierwszy raz, kiedy rzekome pokojowe negocjacje inicjowane zwykle przez Amerykanów kończą się atakiem ze strony Izraela. Dlatego niektóre państwa regionu nie mają już zamiaru bezczynnie na to patrzeć. Egipt korzysta więc z okazji i próbuje reaktywować plan stworzenia wspólnych arabskich sił zbrojnych, czyli tak zwanego arabskiego NATO. Taka formacja miałaby być zdolna do obrony każdego państwa arabskiego w razie ewentualnej agresji. Państwo położone nad Nilem chce przeznaczyć na ten cel około dwadzieścia tysięcy żołnierzy i zająć główną rolę dowódczą w tej strukturze. Jako możliwego partnera wskazuje się Arabię Saudyjską, czyli drugi kraj w hierarchii militarnej wśród potencjalnych uczestników. Cała konfiguracja to raczej nie przypadek. Egipt dysponuje największą armią w regionie, a Saudyjczycy mają pieniądze. Egipcjanie mają z kolei poważne problemy finansowe i znają na przykład trzydziestoparoprocentową inflację. Jednak filarem całego przedsięwzięcia nie mają być tylko najbogatsze kraje regionu. Kair liczy, że do sojuszu uda się wciągnąć także Maroko i Algierię. Co ciekawe, tylko te dwa kraje razem z Egiptem dysponują armią liczącą ponad dwa miliony żołnierzy. To oczywiście razem z rezerwistami, a samych aktywnych żołnierzy mają około miliona. Taki twór mógłby więc naprawdę coś znaczyć na globalnej szachownicy, a przede wszystkim móc przeciwstawić się licznym napięciom w regionie. Dla porównania armia NATO liczy około trzy i pół miliona aktywnych żołnierzy. Rosja ma ich półtora miliona, a Ukraina około osiemset osiemdziesiąt tysięcy. Podkreślam jednak, że mówimy zaledwie o trzech krajach bliskowschodniego regionu. Jeśli do tego sojuszu przystąpiłyby wszystkie kraje z Ligi Arabskiej, to mielibyśmy prawdziwą potęgę militarną. Ale spokojnie, do tego jeszcze naprawdę daleka droga. Zwłaszcza że już teraz, na samym początku, pojawiają się problemy ciężkie do rozwiązania. Na przykład Turcja należy już do NATO.
Z kolei Algieria i Maroko średnio się ze sobą dogadują. Oba kraje od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie utrzymują stosunków dyplomatycznych z powodu sporu o Saharę Zachodnią. Poza tym historia takich inicjatyw w świecie arabskim jest zapisana niepowodzeniami. W dwa tysiące piętnastym roku Liga Arabska już raz przyjęła plan wspólnej siły wojskowej. Miała ona powstać w odpowiedzi na przejęcie Jemenu przez Hutich, wspieranych w tamtym czasie przez Iran. Jednak finalnie nic takiego nie powstało, a w ciągu roku członkowie ligi pokłócili się zarówno o przywództwo, zakres działania, jak i finansowanie tej inicjatywy. Jeszcze wcześniej, w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, podobne inicjatywy także skończyły się fiaskiem. Pytanie jednak, jakie mogłyby być konsekwencje dla świata i dla nas, dla Europy, gdyby ten plan rzeczywiście się powiódł? Na pewno sporo zyskałby pogrążony w kryzysie Egipt, który od dekady próbuje odbudować pozycję regionalnego lidera, a dzięki sojuszowi zyskałby też dostęp do saudyjskich petrodolarów. Arabia Saudyjska mogłaby z kolei wykorzystać ten układ, aby sformalizować swoją rolę finansowego patrona arabskiego świata, jednocześnie dzieląc odpowiedzialność za bezpieczeństwo regionu. Powstanie nowego sojuszu militarnego oznaczałoby także boom na rynku zbrojeniowym. Na takim ruchu z pewnością zyskałyby Stany, jeśli nie utraciły już zupełnie zaufania, a także Chiny i Rosja. Według danych SIPRI w okresie dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego U S A dostarczyły Arabii Saudyjskiej aż dwanaście procent całego eksportu zbrojeniowego. Rosja odpowiada za prawie połowę dostaw broni do Algierii. Chiny za dziewiętnaście procent, a Niemcy za czternaście procent. Przełożyłoby się to zatem na kolejny wzrost popytu w sektorze zbrojeniowym. A co by to oznaczało dla NATO? Z pewnością byłoby to strategiczne wyzwanie. Arabskie NATO oparte na chińskich i rosyjskich systemach stworzyłoby nowy blok wojskowy, w dużej mierze niezależny od zachodniej technologii. Może znalazłby się w tym także jeden spory plus dla Europy, mianowicie konsolidacja arabskiego świata mogłaby oznaczać stabilniejsze dostawy energii. Wspólna polityka energetyczna takich państw dawałaby bardziej przewidywalne ceny i bezpieczniejsze dostawy. Ograniczałaby również problem migracji, który nasilany jest przez ciągłą destabilizację tego regionu. Pytanie tylko, czy taki sojusz byłby gotów współpracować z Europą, czy raczej traktowałby handel energią jako narzędzie nacisku. Tego niestety nie wiemy. Natomiast obecnie szansa na powstanie arabskiego NATO jest na pewno dużo większa niż jeszcze rok temu.
Doha została właśnie zaatakowana przez sojusznika swoich sojuszników, co dla wiarygodności Amerykanów w regionie może być prawdziwą katastrofą. To wydarzenie może popchnąć Katar czy Arabię Saudyjską do szukania nowego obrońcy, skoro obecny zawodzi.
Każdy z tych trzech faktów zasługuje nie tylko na zwołanie nadzwyczajnego szczytu, ale przede wszystkim na podjęcie konkretnych kroków w obliczu szaleństwa siły, arogancji i obsesji żądzy krwi, które opanowały rząd Izraela oraz skutków, jakie to przyniosło i nadal przynosi.
تستحق كل واحدة من هذه الحقائق الثلاث أن لا نكتفي بعقد قمة طارئة، بل أن نتخذ خطوات ملموسة لمواجهة حالة جنون القوة والغطرسة وهوس.
Natomiast bez wspólnej definicji przeciwnika trudno budować wspólny twór obronny. Zauważmy, że w przypadku NATO impulsem było jasne zagrożenie ze strony Z S R R. A czy arabski świat zjednoczy się za sprawą Izraela? Przekonamy się już niebawem, a ja chętnie poznam wasze opinie w tym temacie. Czy arabskie NATO w końcu powstanie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Polska mówi Chinom nie. Jedwabny szlak zablokowany, a Pekin wraca z pustymi rękami. Jak się okazuje, nasza władza nie ugięła się pod presją Chin i dalej stoimy przy swoim stanowisku w sprawie granicy z Białorusią. W poniedziałek odbyło się spotkanie szefa naszego M S Z-u Radosława Sikorskiego z chińskim odpowiednikiem Wang Yi. Nieco później natomiast z przedstawicielem chińskiego M S Z-u spotkał się także prezydent Karol Nawrocki. Było to trzecie spotkanie wysłannika Chin podczas wizyty w Europie. Wcześniej minister odwiedził Austrię i Słowenię. Polska znalazła się na końcu jego trasy, ale wcale nie oznacza to, że była najmniej istotna. Wręcz przeciwnie, możliwe, że to właśnie w Warszawie odbyło się kluczowe spotkanie, bo Chiny nie przyjechały tu z wizytą kurtuazyjną, tylko z konkretnym celem. Chodziło o odblokowanie granicy z Białorusią w Małaszewiczach. Plan azjatyckiego giganta finalnie jednak nie wypalił. Przejście nadal będzie zamknięte, co będzie nie lada ciosem dla chińskich interesów z uwagi na przechodzący tam nowy jedwabny szlak. Pytanie zatem, co udało się uzgodnić z państwem środka? Czy mimo to można przypisać jakieś zwycięstwo naszej dyplomacji? Za najważniejszy sukces można uznać podpisanie porozumienia o regionalizacji w eksporcie polskiego drobiu do Chin, co ma w konsekwencji odblokować handel wart około dwa miliardy złotych rocznie. Chiny zadeklarowały również wsparcie dla polskich aspiracji do członkostwa w grupie G dwadzieścia, czyli w tej chwili obie największe gospodarki świata mają zamiar nas w tej kwestii poprzeć. Swoją drogą ciekawe, czy Rosja wyrazi zgodę. Pamiętajmy, że dołączenie do G dwadzieścia wymaga zgody wszystkich członków. Spotkanie polsko-chińskie nie obyło się bez omawiania tematu Ukrainy, Rosji i dronów, ale tutaj Chiny były niestety bardzo wyważone.
我
们从不参与任何的战争，也 更不不 会去策划 什么战争。
Nigdy nie uczestniczymy w żadnej wojnie, a tym bardziej nie planujemy żadnej wojny.
我们 要做的劝 和促谈，对所 有本地区和热 点问题，我们都主 张对话、政治解决，因为我们始 终认 为战 争解决 不了问题，制裁只会使问题更加复杂化。
Naszym zadaniem jest nakłanianie do pokoju i wspieranie dialogu. We wszystkich sprawach regionalnych i dotyczących punktów zapalnych opowiadamy się za rozwiązywaniem ich poprzez rozmowy i polityczne środki, ponieważ zawsze uważaliśmy, że wojna nie rozwiązuje problemów, a sankcje jedynie dodatkowo je komplikują.
Oczywiście można było się spodziewać takiej odpowiedzi. Naprawdę nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, aby Chiny opowiedziały się po jednej ze stron i to nie po stronie państwa, z którym występują w grupie BRICS. Rzecz jasna, w ten sposób chcieliśmy sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wymusić na Chinach jakąkolwiek reakcję w sprawie ataków na naszą granicę. Kto jak kto, ale Chiny z pewnością mają realny wpływ na decyzje Rosji i Białorusi, zwłaszcza przy coraz większej zależności Putina w kontekście sprzedaży surowców. Oprócz tego po spotkaniu pojawiły się też standardowe komunikaty o zwiększeniu inwestycji, wymianie handlowej i ogólnej współpracy. Co jednak ciekawe i z pewnością skradło uwagę widzów, po spotkaniu strona chińska poprosiła o odwołanie wspólnego oświadczenia. W sieci od razu pojawiła się fala komentarzy, że Pekin traktuje nas z lekceważeniem. Oficjalnie szef chińskiego M S Z-u chciał po prostu dłużej porozmawiać z ministrem Radosławem Sikorskim. Jak łatwo się domyślić, ten argument nie przekonał sceptyków. Czy to był prawdziwy powód wycofania oświadczenia? Raczej nie, ale nie wiemy też, gdzie pojawiła się kość niezgody. Warto jednak pamiętać, że brak wspólnego komunikatu dla dziennikarzy to nie jest to samo, co brak ustaleń ze spotkania. Te przecież znalazły się zarówno na stronach rządowych w Pekinie, jak i w Warszawie. Co prawda w chińskim komunikacie brakuje mowy o poparciu dla G dwadzieścia i całość brzmi raczej bardziej wyważenie, ale nie zmienia to faktu, że deklaracje i tak zostały złożone. Gdyby Chiny miały problem z twierdzeniem, że poprą nas w sprawie G dwadzieścia, na pewno zażądałyby sprostowania na rządowej stronie. Chińczycy ponieśli jednak zasadnicze fiasko i być może stąd ten gest. W końcu nie dali rady nas przekonać, żebyśmy otworzyli przejście graniczne z Białorusią. Pytanie więc, dlaczego Pekinowi tak bardzo na tym zależy? Otóż Polska pełni kluczową rolę w chińskiej inicjatywie Pasa i Szlaku. Wyobraźcie sobie, że terminal kolejowy w Małaszewiczach obsługuje około dziewięćdziesiąt procent kolejowego transportu towarowego między Chinami a Europą. Rocznie przeładowuje więc blisko dwieście trzydzieści tysięcy dwudziestostopowych kontenerów. Czyli każdego dnia przejeżdża tamtędy średnio dziewiętnaście pociągów z głównych chińskich terminali lądowych. A teraz przez ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć zorganizowane przez Rosję i Białoruś i kolejne incydenty na naszej granicy, wszelkie przejścia zostały zamknięte. A to oznacza jedno, że pociągi stoją, tak samo jak prawie cały handel Chin z Europą drogą kolejową.
To oczywiście zaledwie frakcja globalnej struktury handlu państwa środka, ale jednak Chińczyków bolą tego typu komplikacje, zwłaszcza że nie mieli z nimi nic wspólnego. Aby nie być gołosłownym, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kolej odpowiadała jedynie za dwa przecinek osiem procent przewozów towarowych między Chinami a Europą pod względem masy i cztery przecinek cztery procent pod względem wartości. Co ciekawe, wartość i skala tych przeładunków rośnie praktycznie z każdym nowym rokiem. Wartość ładunków przewiezionych koleją z Chin do Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim wyniosła już około pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów, czyli jakieś pięćdziesiąt trzy miliardy euro. Z kolei całkowity obrót między Unią a Pekinem wyniósł siedemset trzydzieści dwa miliardy euro. Zatem szybko kalkulując, przez Małaszewicze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przejechało około sześć i pół procent całego handlu Chin z Unią Europejską. A to oznacza, że jest już o co walczyć, tym bardziej, że ten udział w przyszłości dalej będzie rosnąć. Poza tym, mimo że transport kolejowy jest droższy niż morski, to często firmy wolą zapłacić więcej, aby towar dotarł na miejsce szybciej. Chiny, moi drodzy, doskonale wiedzą, że Polska jest dla nich bramą do Europy i sposobem na ograniczenie strat wynikających z barier eksportowych i ceł. Dlatego Pekin usilnie szuka nowych rozwiązań. Jednym z pomysłów jest uruchomienie lokalnej produkcji różnych komponentów, aby omijać polityczne naciski Brukseli. W Polsce i Europie jest coraz więcej aut elektrycznych, które wymagają serwisowania, a to wymaga odpowiednich komponentów, które trzeba dostarczyć z Chin. W tym kontekście transport kolejowy jawi się jako najlepsza alternatywa, szybsza niż morski i dużo tańsza niż lotniczy. Poza tym Polska może być traktowana jako poligon doświadczalny, zwłaszcza w obliczu naprawdę dużych napięć pomiędzy prezydentem a rządem. Chiny sprawdzają między innymi, czy jesteśmy w stanie prowadzić twardszą grę wobec Brukseli, aby poprawić warunki handlowe i zmniejszyć gigantyczny deficyt. A propos deficytu z Chinami, to lepiej usiądźcie, jeśli jeszcze stoicie, bo polski Trump naprawdę miałby co robić, gdyby kiedyś się pojawił. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku import z Chin do Polski sięgnął blisko pięćdziesięciu miliardów euro, podczas gdy eksport polskich towarów do Chin wyniósł zaledwie trzy przecinek sześć miliarda. To daje nam skromny deficyt handlowy na poziomie ponad czterdziestu pięciu miliardów euro. To naprawdę ogromna dysproporcja. Ponowne otwarcie rynku dla polskiego drobiu może być traktowane jako zachęta do rozszerzenia współpracy polsko-chińskiej. Pamiętajmy, że nowy Jedwabny Szlak to nie tylko trasa w jedną stronę.
Więc może na tym skorzystać zarówno polskie rolnictwo, branża meblarska, sektor maszyn przemysłowych, jak i inne branże. Tutaj pojawia się więc ciekawy podział w polskiej polityce. Mianowicie mamy prezydenta, który ma bardzo dobre relacje z Amerykanami i rząd, który zacieśnia relacje z Chinami. To już naprawdę niezła mieszanka wybuchowa. Niedługo ma się także odbyć wizyta polskiego szefa M S Z-u w Chinach. Mam nadzieję, że nasi politycy wiedzą, w co grają i nie robią sobie jedynie na złość, aby pokazać, kto ma szersze plecy. Zręczne balansowanie między Unią Europejską, Chinami a Stanami Zjednoczonymi może oczywiście przynieść trochę korzyści, ale oby nigdy nie obróciło się przeciwko nam, bo póki co możemy być jedynie narzędziem w większej grze o światową dominację. Pytanie więc, jak uważacie, której strony Polska powinna się trzymać mocniej? U S A, Chin czy może Unii Europejskiej? Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wieści ze świata biznesu i finansów. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Polecam nadrobić poprzednie odcinki, zwłaszcza ten o Chinach, o tym, jak zbudowały swoje imperium, ten o rozpadzie Francji, czy też ten o naszych wnioskach z całej tej afery dronowej. Wiernych widzów proszę jak zwykle o hashtag BizWeek w komentarzu i widzimy się już za moment. Cześć!